Cześć, witaj w kolejnym odcinku. Dzisiaj opowiem trochę o tym, jak pracuję jako konsultant. Na specjalną prośbę Adama, który poprosił mnie, żebym mu trochę pomógł, bo chciałby zaistnieć w branży konsultingowej. Zapraszam do oglądania. Po pierwsze, czy mam zawsze umowę podpisaną z klientem? Otóż nie. Bardzo często mam. Jeżeli pracuję za success fee, to zawsze mam podpisaną umowę z klientem. Jeżeli pracuję po prostu za stawkę godzinową, dniówkową, to umawiam się z nim co do konkretnych działań i rozliczeń stawki godzinowej lub dniówkowej. Tak to, tak to działa w moim przypadku. To jest pierwsza kwestia umowy. Oczywiście umowa ustna działa wtedy, kiedy jest zaufanie ze strony klienta. Jeżeli nie ma takiego zaufania, to prawdopodobnie będzie się musiała pojawić normalna, zwykła umowa. To pierwszy krok. Drugi krok. Jak pracuję? Zwykle umawiam się na stawkę godzinową, mówię, ile wynosi stawka za godzinę, czy też za dniówkę, jakieś zniżki ewentualne, ale to jak bardzo klient chce, tak? Niemniej jednak zwykle obowiązuje jedna stawka za godzinę pracy konsultanta i to niezależnie, czy to jest online, czy na miejscu klienta, przy czym na miejscu klienta zwykle, znaczy zawsze, chyba że tego się nie umówiłem z klientem, rozliczam koszty logistyki, czyli dojazdu i ewentualnych noclegów. Eee, tu staram się nie zarabiać, więc albo są to rzeczywiste koszty, jeżeli jadę pociągiem, czy lecę samolotem, czy wynajmuję jakiś samochód. Jeżeli nie, no to stosuję jakiś ryczałt w granicach około złotówki za kilometr brutto. Mm. To nie chodzi też, żeby zarabiać, ale też chodzi też, żeby nie tracić. Co dalej? Jak pracuję z klientami? Pierwsza rzecz, analiza. W zasadzie bez analizy yy, nie pracuję z klientami konsultingowo. Analiza mm, polega na wywiadach z pracownikami, dość krótkich, około pół godziny, yy, pół godziny na, na osobę, czasem trochę dłużej. Kluczowymi osobami w firmie, zależy ile to jest, maksymalnie kilkanaście. To, to wystarcza. Po, po tej analizie z tych rozmów wyłuskuję, jakie są niepożądane skutki i tworzę drzewo stanu obecnego, Current Reality Tree, A żeby je stworzyć, no, korzystam z metody chmury generycznej, czyli znajduję trzy, trzy konflikty, które generalizuję w jeden konflikt, który jest podstawą tej, tego drzewa. Na podstawie właśnie tej chmury generycznej i rzeczy, które tam zaproponowałem, rozwiązań, które tam zaproponowałem, jestem w stanie przygotować drzewo F R T. Wstępne drzewo F R T, które pokazuje kierunki rozwiązań. Nie są to dokładne, ścisłe rozwiązania, nie mówię tam dokładnie co i jak będziemy robili, ale pokazuję kierunki rozwiązań dla klienta i sprawdzam, czy to rozwiązuje nam większość U D I, zdecydowaną większość U D I. Czasami się zastanawiam, czy któreś U D I, z, czyli Undesirable Effect, to czasem nie są faktami, czyli to nie są fakty życia, czyli po prostu coś, na co nie mamy absolutnie wpływu. No bo ciężko jest zmienić coś, co jest faktem. Ciężko jest zmienić w tej chwili pogodę, że jest słońce i wieje wiatr w tej chwili, tak? Ciężko mi ten fakt zmienić. I że jestem na spacerze z psem. Co dalej? Dalej klient płaci za analizę. Niewielką ryczałtową kwotę ma klient, w, przypad-, w moim przypadku gwarancję satysfakcji. To znaczy, jeżeli nie jest zadowolony z tej analizy, no po prostu za nią nie płaci. Jeżeli klient się decyduje, to przystępujemy do etak-, etapu edukacji, kiedy bezwzględnie wymagam od klienta, żeby on i jego kluczowi pracownicy poznali T O C. Poznali T O C za pomocą podstawowego kursu T O C. Muszą, muszą się dowiedzieć, co będziemy robić, dlaczego to będziemy robić i jak to działa. No dobra. Jak to mamy? Możemy przystąpić do tworzenia, do krytyki drzewa F R T, używając y, negatywnych gałęzi N R P, czyli sprawdzając, jakie mogą być negatywne skutki zaproponowanych kierunków działań. To dokładamy, usprawniamy, żeby F R T było ok, po czym przechodzimy do tworzenia drzewa P R T, które no, pomaga nam znaleźć przeszkody we wdrożeniu tych wszystkich rozwiązań. Drzewo P R T jest formą planu projektu, czyli mamy zaplanowany projekt. No i tak to działamy, tak? Tak, tak wygląda framework, później się spotykam z klientami. Natomiast mam nadzieję, że to trochę odpowiedziało na kluczowe pytania. Pewnie nie odpowiedziało, jakie są wysokości stawek. Hmm. Mogę, mogę tylko powiedzieć, że tak naprawdę wysokość stawek ma mniejsze znaczenie, jeżeli klient dostaje efekt. Jeżeli klient nie dostaje efektu, to choćby nie wiadomo jak mało płacił, <laughs> będzie niezadowolony ze współpracy. Jeżeli klient ma dobre efekty ze współpracy, jest, widzi, że się zmienia na plus, to nawet wysoką stawkę jest w stanie zaakceptować. Jest prosto. Mu się to opłaca. I to jest clue w działalności konsultanta. Na koniec Na koniec pewna, pewne takie stwierdzenie, które warto na nie zwrócić uwagę. Bardzo często wchodzę do firmy, daję wartość, zanim jeszcze w ogóle pojawi się rozmowa o pieniądzach. Czyli jeżeli klient chce, zaczynam już rozmawiać i pokazywać, jakie są możliwe rozwiązania, wspierać go w tym. Korzystam tu z metodyki, którą przedstawił Patrick Lencioni w swojej książce Odkryj się. Macie do niej link, link na Legimi, bo w ogóle polecam Wam, jeżeli chcecie poczytać książki albo posłuchać, to Legimi jest idealne, jest masę wartościowych książek za naprawdę niewielkie pieniądze. Jak, jeżeli nie korzystaliście jeszcze z usług Legimi, to polecam skorzystanie z mojego linku. Dostaniecie zamiast standardowych siedmiu dni darmowych, dostaniecie trzydzieści dni darmowych, a jeżeli skorzystacie i kupicie dostęp do Legimi, to ja dostanę dodatkowe dwa tygodnie korzystania z Legimi. Także zapraszam, śmiało korzystajcie, nie musicie kupować. Przekonajcie się, że to dla Was, nie każdemu to się spodoba. Generalnie opłaca się, jeżeli z biblioteki Legimi przeczytacie więcej niż jedną książkę, to na pewno się Wam opłaci. A w niektórych przypadkach droższych książek nawet nie potrzeba jednej całej książki. Jedna wystarczy miesięcznie. Miesięcznie, jedna książka miesięcznie i to ten koszt się Wam zwróci. Zwłaszcza, że od czasu do czasu są promocje na na przykład dostęp roczny, tak jak teraz, gdzie ten dostęp roczny wychodzi taniej. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Wracamy do mojej Mafia Offer. Do zobaczenia.